Drewno to jeden z najbardziej ekologicznych materiałów. A te domy są bardzo nowoczesne. Wyposażone w ogrzewanie podłogowe, a nawet saunę. Wyróżnia je to, że powstają z prefabrykowanych elementów. Zgrana ekipa stawia takie domy bez porównania szybciej niż stawia się murowane. A więc jak się buduje luksusowy ekologiczny dom? Zaczyna się od planowania. Najpierw powstaje projekt. Musi być dobry, bo taki dom nie jest tani. Kosztuje od czterystu do siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy euro. Sam dom, bez działki. Dlatego rozmowy z klientem są bardzo ważne. Zwykle od omówienia szczegółów do powstania modelu trzy D upływa sześć tygodni.
In the last twenty years, and we build a house a week.
Od dwudziestu lat stawiamy jeden dom tygodniowo i jeszcze żaden projekt się nie powtórzył.
In the last twenty years, no uh, house is built twice.
Zmysł architekta trzeba przełożyć na plan produkcyjny. Od trzystu pięćdziesięciu do czterystu szczegółowych rysunków. Bez nich budowa jest niemożliwa. Etap projektowania trwa najdłużej. Gdy wszystko jest już ustalone, projekt przyspiesza. Najpierw docina się drewno na ściany zewnętrzne. W tej fabryce używa się świerku. To jasne i lekkie drewno pochodzi z Arktyki, głównie z Finlandii i Szwecji. Rośnie wolno, więc ma lepszą jakość. Drzewa osiągają dwadzieścia pięć metrów wysokości. Wstępna obróbka odbywa się w tartaku. Czas to pieniądz, więc cięcie i budowa muszą przebiegać szybko. Pomagają w tym specjalne maszyny.
To cut everything to size, Stomel use a computer numerical control machine, or C N C for short.
Stomel używa obrabiarek sterowanych numerycznie, zwanych C N C, które gwarantują najwyższą precyzję.
They make sure everything is made precisely to specification.
Wystarczy załadować program do pamięci, a maszyna przeniesie wizję architekta na materiał.
When the coordinates are programmed into the computer, these machines lift the designer's vision from the page and into the workshop.